Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak kupić Ethereum bezpośrednio z MetaMask za pomocą karty debetowej. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy oczywiście zalogować się na naszego MetaMaska, następnie klikamy tutaj na tą ikonkę MetaMask i w momencie, kiedy otworzy się nasze konto, należy się upewnić, na którym koncie chcemy kupić to Ethereum kartą debetową. Dajmy na to, ja zostawię to konto. W tym momencie mamy tutaj trzy ikonki i musimy kliknąć na ikonkę, która mówi Buy. W tym momencie otwiera nam się opcja kupna Ethereum z Wire, albo jak zjedziemy niżej, możemy oczywiście zdeponować nasze Ethereum na nasze konto. W momencie, kiedy chcemy kupić Ethereum kartą debetową, klikamy w tą oto opcję, czyli Continue to Wire i w tym momencie otwiera nam się stronka Wire i tutaj u góry należy wpisać ilość Ethereum, jaką chcemy kupić, czyli dajmy na to wpiszę 5000 dolarów, tak, czyli kwotę, za jaką chcemy Ethereum kupić. Tutaj poniżej pojawi nam się, ile Ethereum otrzymamy. Jeśli wpiszemy kwotę, która jest za wysoka, to pojawi się tutaj informacja, że jest to za wysoka transakcja na kartę, musimy ją zmniejszyć. Jak widzimy, możemy w ten sposób nabyć Ethereum o wartości 1000 dolarów. Tutaj poniżej jest nasz adres Ethereum. Ten adres został automatycznie pobrany z MetaMask. Należy się jeszcze upewnić, czy ten adres na pewno jest dobry. Tutaj klikamy i upewniamy się, że te chociażby ostatnie i pierwsze litery są takie same. Następnie jak zjedziemy tutaj poniżej, mamy tutaj, że Ethereum w tym momencie kosztuje 1400 dolarów. Transaction fee to jest 29 dolarów, network fee 2 dolary, czyli będziemy musieli zapłacić 1031 dolarów. Tyle zostanie pobrane z naszej karty. Następnie tutaj potwierdzamy, że autoryzujemy kupno i klikamy Next. Oczywiście jeśli chodzi tutaj o fee, to są one dość duże za każdym razem, kiedy kupujemy coś kartą debetową, także należy o tym pamiętać, że lepiej zawsze przelewem bankowym, na przykład na BitBay. Natomiast jeśli wolicie kartą, to tutaj macie bezpośredni sposób. Klikamy tutaj Next. Wpisujemy tutaj nasze dane, czyli imię, nazwisko, numer karty, data wygaśnięcia, CVV, kraj, województwo, adres, e-mail, numer telefonu. Tutaj należy wybrać odpowiedni kraj i następnie klikamy Next. Zobaczymy wszystkie dane, które wprowadziliśmy, wartość transakcji, ile to będzie kosztować i następnie należy to po prostu potwierdzić i już transakcja jest wykonywana i na nasze konto, które podaliśmy w poprzednim kroku, zostanie właśnie wysłane Ethereum, które kupiliśmy. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, które kryptowaluty waszym zdaniem są godne uwagi, czy macie jakieś Ethereum, może Bitcoina. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.